Trwa długo wyczekiwany przez mieszkańców remont osiedla Piekiełko. Miasto prowadzi obecnie inwestycję, która nie tylko poprawi bezpieczeństwo w ruchu samochodowym, ale także wpłynie na estetykę okolicy. Wykonawca w pierwszej kolejności zajął się uregulowaniem kłopotliwego skrzyżowania.
To skrzyżowanie było nienormatywne. Nasze autobusy komunikacji miejskiej nie mogły wykręcić. Zostanie to wszystko uregulowane tak, aby to nie nastręczało już więcej problemów. Przyszłościowo, no niebawem, pewnie w przyszłym tygodniu, jak tylko pogoda pozwoli, zostaną rozpoczęte prace związane z położeniem nowej nakładki asfaltowej na prawie kilometrowym odcinku ulicy Piekiełko.
Nowa nawierzchnia pojawi się na odcinku od granicy gminy aż do najmniej zniszczonego fragmentu drogi. Zostanie także uporządkowany i zagospodarowany zaśmiecony dotąd fragment zieleni.
Przyszłościowo, jeżeli już ten teren wykupiony zagospodarujemy, planujemy utworzyć jakiś skwer, być może ławeczkę, chodniczek. Także tutaj takie osiedle, zadbane osiedle powstanie na ulicy Piekiełko.
Prace na osiedlu Piekiełko mają być prowadzone do końca września. Do tego czasu mieszkańców czekają utrudnienia w ruchu.